Dwutygodniowe staże zawodowe w Hiszpanii czekają na uczniów technikum w Nietążkowie w zawodach technik informatyk, technik fotografii i multimediów, technik spedytor i technik żywienia i usług gastronomicznych. 94 032 euro tyle otrzymał na ten cel Zespół Szkół Ponadpodstawowych imienia Jana Kasprowicza w Nietążkowie w ramach programu Erasmus+, Więcej Europy, Więcej Jakości. Uczniowie skorzystają z praktyk w maju i lipcu 2021 roku i na przełomie marca i kwietnia 2022 roku. Celem wyjazdów jest odbycie praktyk w zakładach pracy zgodnych z kierunkiem kształcenia w firmach, które są innowacyjne, wykorzystują nowoczesne technologie i gdzie uczniowie mogą jednocześnie doskonalić umiejętności językowe w zakresie języka hiszpańskiego i angielskiego branżowego. Celem jest również stałe podnoszenie kompetencji kluczowych, głównie matematyczno-technicznych, cyfrowych, przedsiębiorczości, szybkiego uczenia się oraz umiejętności uczniów, w szczególności w zakresie ich przydatności na rynku pracy.